Europa płacze.
Widzicie te łzy? To Europa płacze, bo wyjeżdżamy.
Mój dzień zaczął się o 22. Pożegnałem się z przyjaciółmi, pojechałem na dworzec PKS i czekałem na spóźnionego busa. Tylko po to, żeby dojechać do Warszawy trochę za wcześnie i cały głodny. Nie zjadłem obiadu poprzedniego dnia, nie zjadłem kolacji, więc szukałem tylko miejsca, gdzie można zjeść frytki albo burgera. Biegłem do najbliższego baru. Pojechałem taksówką na lotnisko. Tam trzeba było się odprawić. Bardzo ważna rzecz, ubierajcie koszulki Camp America, w ten sposób łatwiej się wtedy dobrać w grupę i gubić razem na lotnisku i w samolocie. Od razu przed otwarciem bramek w Warszawie ktoś zaproponował, żeby zrobić panoramę lotniska. Minęła 20. Na panoramę zaprasza Justyna Pochanke.
Super, jadę z Wiktorem.
Jest.
Będziemy na tym samym kampie.
Pamiętasz moje imię?
Tak, będziemy pracować razem i będzie bardzo przyjemnie.
Tak. Czyli na kampie jakim?
Jawne. <laughs> Yeah!
Jak to się czyta?
Place a mask over your nose and mouth and breathe normally. And secure your own mask first before helping others.
Ej, ja chcę na to.
Ale co się płaci?
A nie, no chyba nie, no. Podejrzewam, że o luju. Tam jest kolejka chyba. To się nazywa bycie Polakiem. Walizka płynie z rytmem morza. Wiesz, co wyczuwam? Co? Stoisko Samsunga. Gdzie? Gdzieś tu musi być. I don't know what I'm doing. No, right now I'm vlogging. Like vlogger. I want to be or not to be. Always the right question. What did you do?
Zostałam zatrzymana.
Why?
Nie, ponieważ sobie zamieniłam tutaj miejsce i mam nowe miejsce.
O!
<laughs> 28F.
Ja też mam F.
O, czekajcie, gościu jedzie tym śmiesznym. W samolocie dawali same fajne rzeczy. Co chwilę podchodziły stewardessy z wózkami, dawały jedzenie, picie, darmowe wino, darmowa cola, Sprite, ciepły obiad, deser. Podali nawet lody, deser lodowy z łyżeczką, wszystko na zimno, na ciepło, jak kto chciał. Na podróż jedzenia absolutnie nie trzeba brać, każdy się naje już w samolocie. Mam nadzieję, że wszyscy inni, którzy to oglądają i lecieli ze mną, mają takie same odczucia, ale myślę, że tak, bo najważniejsze jest to, żeby nie być głodnym. Don't see anybody. Oh, there she is.
Wejście z boku.
Tylko w lewym. Koleżanka w prawym.
Zatoki jeszcze mnie bolą.
Połączenie ze snajperskiego. O! Światełko w tunelu.
Ale rozmazanie
One way ticket.
Ale dokąd?
Portsmouth.
Aha, go back. A czy to nie jest przypadkiem na metro albo na coś takiego?
Przejście przez odprawę imigracyjną też bezbolesne. Gościu pytał tylko, czy przywozimy jakieś niebezpieczne jedzenie albo co będziemy robić w wakacje. No. W Portsmouth czekaliśmy może pół godziny i przyjechała koleżanka Magda, która samochodem zawiozła wszystkie cztery osoby już na camp. Jeśli Ci się podobało i chcesz wiedzieć, jak wygląda życie na kampie, koniecznie zasubskrybuj ten kanał. Będę też wrzucał relacje z podróży po kampie. Stay tuned, daj łapkę w górę i subskrybuj. Do widzenia, cześć.